Czy ten komentarz to prawda? Sprawdźmy to. Oczywiście, jeśli chcesz przyłożyć sobie ten uchwyt na przykład do chropowatej ściany, to nie ma co się dziwić, że on po prostu odpadnie. A wynika to z budowy tej przyssawki, ponieważ żeby to trzymało, musi się tutaj wytworzyć próżnia. Jeżeli powierzchnia jest chropowata, zobacz, przyłożę to sobie do w miarę gładkiej powierzchni i to trzyma. Jeżeli jest chropowata, to tutaj pod tą przyssawkę zaczyna dostawać się powietrze, przez co po prostu ten uchwyt odpada. Jednak czy jest to prawdziwy problem? Moim zdaniem praktycznie wszędzie znajdzie się jakaś gładka powierzchnia. I tutaj mamy tego przykład. Jak już złapie, to trzyma jak na klej. Telefon również trzyma tak samo mocno. No ale zobaczmy sobie na przykład tutaj. Zobacz, ta powierzchnia tutaj nie jest idealnie gładka, a mimo wszystko, jak sobie to przyłożę, to też trzyma naprawdę mega solidnie. A jeśli chodzi o drugą część tego pytania, że te przeguby się tutaj z czasem poluzują i zacznie to odpadać, to voila, w zestawie dostajesz imbusa. Tutaj są śruby i możesz sobie to w każdej chwili dokręcać, więc jeśli coś Ci się poluzuje, możesz sobie to zrobić bardziej na sztywno, możesz sobie też to zrobić luźno, tak jak wolisz. Jeżeli chcesz, żeby to luźno chodziło, to sobie to luzujesz. Jeżeli chcesz, żeby to było na sztywno, to sobie to dokręcasz. Dokręciłem i teraz praktycznie już ten element się nie rusza. Następnym razem, zanim zostawisz jakiś komentarz, po prostu zastanów się, przeanalizuj ten produkt i wtedy napisz coś rozsądnego.